Point 50.
Miłość zawsze zakłamana, tak jak twoje oczy, nic mnie w życiu nie obchodzi. Chciałem poczuć ten twój zimny dotyk, zamiast tego czuję pustkę i mam tego dosyć. Miłość zawsze zakłamana, tak jak twoje oczy, nic mnie w życiu nie obchodzi. Chciałem poczuć ten twój zimny dotyk, zamiast tego czuję pustkę i mam tego dosyć. Pierdolę to wszystko, nie obchodzi mnie już nic. Chciałem tylko spokojnie żyć, chciałem ciebie, ale zamiast tego mam jebany lean. Także możesz wypierdalać dziś, ej, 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 ej. Wzięłaś mnie na blok, ej, wzięłaś mnie na ośkę. Patrzysz na mnie, jakby nie chodziło o pieniądze. Patrzysz na mnie, potem kłamiesz mi, że wszystko okej, a na koniec piszesz, że uczucia są ulotne. Nie zależy mi na tobie, ani tobie na mnie. Także po co ciągle kłamiesz mnie, że mamy jeszcze szansę? Skoro to jest już wyblakłe, czemu aż tak ciężko jest ci mówić prawdę? Miłość zawsze zakłamana, tak jak twoje oczy, nic mnie w życiu nie obchodzi. Chciałem poczuć ten twój zimny dotyk, zamiast tego czuję pustkę i mam tego dosyć. Miłość zawsze zakłamana, tak jak twoje oczy, nic mnie w życiu nie obchodzi. Chciałem poczuć ten twój zimny dotyk, zamiast tego czuję pustkę i mam tego dosyć. Miłość zawsze zakłamana, tak jak twoje oczy, nic mnie w życiu nie obchodzi. Chciałem poczuć ten twój zimny dotyk, zamiast tego czuję pustkę i mam tego dosyć.